A w dzisiejszym odcinku odpowiemy na pytanie o...
Jak długo trwa zabieg labioplastyki? No to, to chyba na to krótko odpowiemy.
No,
Poproszę.
ile może trwać, no. Pytanie, czy liczymy sam zabieg, czy przygotowanie do zabiegu i całą obecność w gabinecie.
Ja poproszę...
Pytanie, kto to robi, czym to robi, jak to robi, komu to robi.
Ja poproszę, ja poproszę, ja poproszę wersję od wejścia do gabinetu do wyjścia od gabinetu modo yy, doktor Lisiecki.
I każdy robi inaczej.
W skrócie telegraficznym.
Trzy godziny. Trzy godziny.
I co się wtedy dzieje?
Od wejścia do wyjścia. Co się dzieje wtedy? Jak pani przychodzi na, e, na zabieg, to najpierw sobie wchodzimy do gabinetu, rozmawiamy jeszcze, zadaję pytania, czy wszystko w zgodzie było zrozumiałe, bo panie dostają taką zgodę wcześniej do domu do przeczytania na wizycie kwalifikacyjnej, bo jak zgoda ma pięć czy sześć stron, to nie można jej przeczytać w trzy minuty ze zrozumieniem.
Je. Czy osiem?
Więc dostajecie panie tę zgodę do domu. Więc pierwsza sprawa to jest pytanie, czy wszystko jest zrozumiałe, czy są jakieś pytania do zgody. Jak nie ma pytań, to sobie jeszcze raz upewniamy się, jaki ma być zakres zabiegu. Pani się przebiera, wchodzi na fotel, jeszcze patrzymy sobie raz lusterkiem, ustalamy zakres zabiegu, rysujemy linię zabiegu, robimy dokumentację fotograficzną, medyczną dokumentację fotograficzną. Nie są to zdjęcia, które później hulają po internecie, tylko jest to normalny element dokumentacji, tak jak pytanie o miesiączkę, <clears throat> ciążę yy, i wszystkie inne rzeczy.
I ostatnie badania profilaktyczne kiedy były?
Tak jest. No i później, jak już to wszystko zrobimy, to podaję znieczulenie. Czekam, aż to znieczulenie się tam dobrze rozejdzie po tkankach.
Ale podaj, ale gdzie podajesz? Do żyły? Nie.
Nie, do żyły. A ty podajesz do żyły?
No nie, ale podaję znieczulenie.
<laughs> Ale umiem podawać do żyły. Nie, nie podajemy nic dożylnie. Podajemy znieczulenie, słuchajcie, miejscowo. To ja akurat robię tak, że robię trzy wkłucia na górze, trzy na dole i to są wkłucia takie jak u dentysty. Jest nieprzyjemne rozpieranie, na każde miejsce to jest tak około dziesięć sekund. I co to znieczulenie robi? Ono znosi czucie bólu, czyli czuć, że coś się dzieje, natomiast zniesione jest czucie bólu. I teraz bardzo ważna rzecz. Są ludzie, którzy szybciej metabolizują leki, są tacy, którzy wolniej metabolizują leki. Są tacy, którzy potrzebują większe dawki, są tacy, którzy potrzebują mniejsze dawki. Więc jak w trakcie zabiegu nagle coś tam zaczynamy delikatnie, panie zaczynacie zgłaszać, że coś zaczynacie czuć, to wtedy dokładamy to znieczulenie. Dygresja taka. I co się dzieje dalej? Po podaniu znieczulenia czekamy, aż ono się dobrze tam rozłoży w tkankach. Następnie jest szykowane pole zabiegowe, czyli jest mycie, taka dezynfekcja przedoperacyjna, zakładamy jałowe nogawice, obłożenie, my się ubieramy na jałowo, szykujemy sobie cały sprzęt, no i później już jest robiony sam zabieg. Tak, czyli jest plastyka warg, zakładane są szwy. Po założeniu szwów leżycie jeszcze z okładem chłodzącym tak mniej więcej do godziny, tak żeby od zakończenia cięcia do wyjścia minęło przynajmniej dziewięćdziesiąt minut. No i później oglądamy sobie efekt zabiegu taki, ten, który jest od razu po, w lustrze, żebyście pani wiedziały, z czym idziecie do domu. To jest bardzo ważne, bo myślę, że dziewięćdziesiąt procent, to bez badań jest ocena, tylko tak na oko, dziewięćdziesiąt procent kobiet i tak wróciłaby do domu i sama lusterkiem zobaczyła, co jest. I teraz tak, jeżeli zobaczycie to same w domu, to zobaczycie fioletowe ślady po mazaku i nie wiadomo, czy to krwiak, czy to ubrudzone, czy to tatuowane, czy co, czy to zostanie, nie zostanie.
Czasem brązowe. Czasem b- b- za...
Brązowy płyn na skórze po dezynfekcji, obrzęk, pomarszczone brzegi, które są normalne, wynikają to, wynika to z szycia i to się później rozprostowuje wszystko bez problemu.
Tak. Do, dociągnięcia szwów.
Więc to wszystko musicie zobaczyć w gabinecie przy nas, żeby w domu się po prostu nie przestraszyć, że wydarzyło się coś złego. Tak, tym bardziej, że od razu jak macie jakieś pytania, na przykład panie, a co to jest tutaj?
Na przykład jak się myć.
To jak zadacie mi to pytanie od razu, to ja wtedy jestem w stanie powiedzieć, to jest normalne, to jest takie miejsce, tu jest najdłużej obrzęk, czy to, czy tamto i wtedy spokojnie wracacie do domu.
Albo jak się myć, nie?
Więc cały ten proces to jest tak mniej więcej trzy godziny. Ja nie umiem w godzinę tego zrobić.
Nie, ja też nie. Ja bym powiedziała nawet, że czasem mi zajmuje dłużej, bo... No bo dłużej mi zajmuje.
No, no, ale no nie, no jeżeli mamy inny zakres zabiegu jeszcze, tak?
Bo ja dużo gadam. Wbrew temu, co widzicie dzisiaj, to ja zazwyczaj więcej gadam.
Czyli robimy coś, nie, ale jeżeli robimy coś dodatkowo, tak? Czyli są jakieś fałdy skóry krocza, jest więcej pracy trochę w obrębie górnego, górnej części, czyli fałdów yy, napletka, czy yy, znaczy fałdów kapturka, czy napletka łechtaczki, no to i wtedy i cztery godziny może trwać.
A, no tak, to jest oczywiście. Pełna, tak, chodoplastyka.
To, to zależy od zakresu, tak?
No tak, bo poza, poza korektą warg sromowych samych, to możemy zrobić korektę napletka łechtaczki, korektę fałdów dodatkowych, korektę anal skin tagów, czyli takiej skóry dodatkowej w okolicy odbytu, o korektę krocza.
Od krwawienia, która może, imitu-, może imitować hemoroidy, to też czasami tak jest.
Tak.
I jeżeli oczywiście mamy wątpliwość, no to pacjentka jest konsultowana najpierw proktologicznie, bo my raczej takich żylnych zmian nie operujemy sami. Natomiast jeżeli to są zmiany skórne, czyli te anal skin tagi, to jak najbardziej przy okazji zabiegu można coś takiego też usunąć.
No i w ogóle z różnymi zabiegami można to połączyć, O-shotem, G-shotem, no różnymi rzeczami, także, także to wszystko zależy od tego, jakby jakie są wasze potrzeby i to, co możemy skomasować w trakcie jednej wizyty i co wiemy, że jakby nie pogorszy i nie wydłuży waszego okresu rekonwalescencji, tylko będzie biegło jakby symultanicznie i w niczym to nie, nie będzie się, nie wiem, znosiło działanie czy coś takiego, to wszystkie takie rzeczy możemy zrobić razem.
No i to jest bardzo wygodne, bo jest wtedy rekonwalescencja jedna, nie trzeba tego, nie trzeba tego wtedy mnożyć tych okresów, które jakoś tam wyłączają.
Także jeden okres rekonwalescencji. Zdecydowanie tak.
No więc tak to będzie. Odpowiedź na pytanie o czas.
Okej. Następne.